Does it get easier?
No, no. Yes, yes, yes. It gets easier. It gets easier.
Ucho rozwiane. Aluś! No to jest nasza chałupa.
I przytulas.
Pięknie.
I góra.
O, tu przed naszą kwaterą. Tutaj przejadę po całym jeziorze od strony Giewartowa, jestem na pomoście. Kręcę z telefonu, nie chcę mi się po aparat tak po prostu na szybko. O, to jest woda w Powidzu, w jeziorze. Tutaj jest jakieś metr pięćdziesiąt, jeszcze widać dno, a dalej jest jeszcze lepiej. Znaczy w sensie takim, że jest głębiej też widać dno.
Jeszcze na szesnastą trzydzieści mieliśmy mieć i się ludzie spóźnili, kurde, człowieku.
Ile taka przyjemność?
Co?
Ile przyjemność?
Kajak dwadzieścia pięć złotych za godzinę.
Na godzinę?
Panie!
Na godzinę? No.
A rowery wodne to dopiero na, jakiś yy, był wolny na siedemnastą czterdzieści pięć.
Aluś? Aluś, co tam z tobą, chłopaczyno? Uciekasz? Nie chcesz być kamerowany? Chodź no tutaj. Co to z tobą się dzieje? Czemu ty szczekasz na ludzi, co? Czemu ty szczekasz na ludzi? Nie wolno, chodź. Chodź no tutaj. Co to z tobą się wyprawia, co? Aluś. Słodziaku.
No i tutaj wylądowaliśmy w Skorzęcinie. Tak to wygląda tutaj. Tu jest widok na promenadę w Skorzęcinie w stronę w stronę jeziora. I tu widok w stronę plaży na promenadzie, z promenady. Pusiu, a gdzie jesteś, Gosia?
Gdzie? W młynie.
W młynie starodawnym w Witkowie, tak? Ładnie się, husiu, husiu. Mama Gosinka.
Mówią, że, słuchaj, mówią, że dupa się zmieści, to można.
No to wróciła teraz, ma, ile masz teraz lat? Dziewięć?
Teraz jestem dzieckiem. dziesięć lat mam.
Husiu, Gosinek ma dziesięć lat. Husiu, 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 pusiu. I tym oto pięknym zachodem słońca z jeziora Powidzkiego. Jeżeli chodzi o zachody, to tylko ze, tutaj ze strony Giewartowa. Z pomostu takie zachody. Dziękuję bardzo. Pa.